Pracy bardzo ciężkiej. Mieszkańcy powiatu zawierciańskiego, wszyscy, którzy tutaj dzisiaj przybyli, aby uczcić i podziękować cięż- za ciężką pracę rolnikom. Przywożę Wam życzenia i podziękowania z polskiego Senatu. Kłaniamy się Wam bardzo, bardzo nisko za Waszą codzienną i bardzo trudną pracę. Dzisiaj będziemy świętować, cieszyć się razem z Wami, że zebrane plony są takie piękne. Oprócz życzeń dla wszystkich rolników i Waszej codziennej pracy, kłaniam się kołom gospodyń wiejskich za te przepiękne, po prostu przepiękne, pełne precyzji i różnego kształtu wieńce. Tak jak tutaj już wójt powiedział, będzie bardzo trudno wybrać ten najpiękniejszy. Myślę, że wszystkie zasługują na wielkie brawa. Życzę Wam wszystkim dobrej zabawy, świetnego humoru, abyśmy mogli, dziękując Wam za codzienny trud i codzienną pracę, również dobrze się bawić.